Ursus C trzysta trzydzieści. Poszukamy, może mamy jakieś dzisiaj promocje. Cyk. Hmm, pięćdziesiąt dwa, trochę drogo. czterdzieści dwa, nie, to masa i podróbka. O, jest. czterdzieści cztery dziewięćset. Cyk. No i laleczka. Odnowiony, nowa maska, kabinka. Silnik po kapitalnym, pompa wtryskowa, wtryski po regeneracji. Hmm, wszystko nowe, nowa kabina, full opcja, z szyberdachem. Wszystko nowe. O, zamontowane dwa akumulatory. Nie wiem, czy to jest plus. Dla mnie to jest minus. Zabiera tylko miejsce, no ale jak tam kto uważa. Ciągnik jest z miejscowości Płock. I tak się prezentuje. Zdjęcia robione u jakiegoś handlarza samochodami. Ładny Saab w oddali. Link do ogłoszenia w opisie filmu. Dziękuję.